Idziemy, powiem. Siemanko, witajcie. Naturalnie na rybach. Niestety znowu bez wędki. Dzisiaj taki smutniejszy odcinek o pięknej rzece. I tutaj podamy nazwę, z reguły ich nie podaję. Jesteśmy nad Liśnicą, która została w ostatnich dniach bestialsko zatruta, skażona. Jestem z Michałem.
Witam, witam, cześć.
A dlaczego z Michałem? Bo Michał zna tą rzekę tak naprawdę jak mało kto. Jest to jego ukochana rzeka. Sytuacja miała miejsce tutaj w okolicach weekendu, to był 24, 25.
Czwarty.
Sytuacja została odkryta w poniedziałek. Do skażenia doszło najprawdopodobniej poprzez wylanie specjalnie jakiejś substancji do rzeki w okolicy miejscowości Żytelkowo. No i Michał, ty byłeś tutaj jako jeden z pierwszych po tym jak się dowiedziałeś i co zobaczyłeś nad tą rzeką?
Przede wszystkim, jeśli dowiedziałem się o tym, to po prostu zamurowało mnie. Jak najszybciej wykonałem telefon do mojego taty, który był tutaj tak naprawdę pierwszy z służbami. I dowiedziałem się, że po prostu jest dramat. Jest po prostu dramat, jest cała baza pokarmowa, wszystkie rośliny, ryby, wszystkie ryby z zarybień są śnięte, nieżywe i masakra po prostu, nie?
Pierwsze zobaczyłeś zdjęcia, a później przyjechałeś tutaj.
Tak, później przyjechałem po pracy oczywiście i zobaczyłem tyle śniętych ryb, to po prostu aż łza się zakręciła wokół. Tyle lat łapania,
Tyle lat jakiejś wkładu pracy
tyle lat wkładu, tak, pracy, tyle zarybień przede wszystkim.
wielu osób. Jeszcze tutaj jak nawet stoimy, to widzimy różne larwy, minogi.
Jest po prostu masakra. Nie da się o tym mówić, bo po prostu aż kręci człowieka, naprawdę.
Aż kręci człowieka w środku.
Łapię tutaj od dzieciństwa, wychowałem się na tej rzece. Tak jak wielu moich znajomych.
I w jednym momencie, nie?
W jednym momencie to po prostu, nie wiem, jakby pstryknięcie palcem, nie ma rzeki. Nie ma po prostu żywego organizmu w tej rzece.
Nie ma rzeki. I nie wiadomo, kiedy to się tak naprawdę odbuduje.
No.
Ze skutków, ze strat, jakie jeszcze tutaj zostały poniesione w związku z tym zatruciem rzeki, warto jeszcze wspomnieć, że ucierpiały dwie hodowle. Jedna hodowla w miejscowości Żytelkowo, hodowla w Białogardzie, hodowla pstrąga.
Żytelkowo i w Białogardzie.
Nie wiem, czy tam właściciel, nie chcę tutaj, nie jestem pewien, ale z tego co się orientuję, właściciel chyba gdzieś tam czytałem, że chyba jakąś nagrodę nawet wyznaczył.
Tak, nagrodę i można to zgłosić przede wszystkim na policję anonimowo, jeżeli ktoś coś wie.
Jeżeli ktoś coś widział, cokolwiek wie, co może pomóc tutaj w ustaleniu sprawcy tego zdarzenia, no to głupi telefon, nawet anonimowo na policję, czy nawet do Dorzecza Parsęty.
Czy nawet do Rzecza Parsęty.
Do Dorzecza Parsęty, które jest tutaj gospodarzem tej wody i też oczywiście poniosło spore straty. Inną kwestią jest to, że jest to kolejne zatrucie rzeki w Polsce. Jest to chyba trzecia rzeka w przeciągu tygodnia, którą słychać, że została zatruta, gdzie są pokazywane w mediach społecznościowych obrazki z tych rzek, gdzie te ryby są śnięte i inne organizmy.
Tygodnie, tak.
Jeżeli tak dalej pójdzie, no to my jako wędkarze no nie będziemy mieli gdzie łowić i czego łowić. Dlatego my musimy o to dbać, w jakiś sposób to nagłaśniać. Po to też tutaj przyjechałem z Michałem, żeby ten film nakręcić.
Już się żegnamy z wami w niezbyt dobrych nastrojach, dobrych humorach. Myślę, że następnym razem będziemy się widzieć już nad rzeki. Mam nadzieję, że już z wędką. Może Michał mnie zabierze w końcu na troć. To co, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.
Na razie.